Jesteśmy na scenie w hali sportowo-widowiskowej w Jezierzycach, gdzie za pół godziny pojawią się kandydatki do tytułu Miss Ziemi Pomorskiej dwa tysiące trzynaście. W tej chwili scena jeszcze jest pusta, trwa e, ostatnia próba świateł. Dziewczyny pewnie bardzo zdenerwowane e, są w szatni. Ostatnie e, przygotowania, ostatnie makijaże, ostatnie przebieranki. Idziemy do nich zobaczyć, jak, e, co słychać u nich na kilkanaście, kilkadziesiąt minut przed pierwszym wyjściem na scenę. Basia jest finalistką w kategorii dorosłych panien. Przyjechała z Malborka, choć trochę również z Sopotu. Powiedz, jak nerwy?
Nie stresuję się, nie mam nerwów dzisiaj, nie jest to moje pierwsze wystąpienie, to już mój siódmy konkurs i podchodzę do tego bardzo profesjonalnie, chociaż traktuję to jak zabawę, ale jednak już coś się nauczyłam w tych wcześniejszych edycjach.
A powiedz, dlaczego startujesz w takich konkursach?
To było zawsze moje marzenie i chciałam je spełnić, ale nie robię tego za wszelką cenę, traktuję to jako zabawę.
Ale gdybyś została Miss Polski?
<laughs> To pewnie bym się bardzo cieszyła. Myślę, że każda dziewczyna o tym marzy, a jest tutaj na tym, wśród dziewczyn jest dużo pięknych kobiet i myślę, że konkurencja jest bardzo duża.
No i kolejny powód do tego, żeby Państwo mi zazdrościli. Jestem w bardzo pięknym towarzystwie. Paulina i Klaudia startują w kategorii nastolatek. Przyjechały obie z Gdańska, poznały się na castingach, zaprzyjaźniły i trochę się kłócą.
Co tam? Co się kłócimy?
Jak to? Jak to?
No właśnie.
Nie ma opcji, nie ma opcji.
Od razu.
Tak to właśnie wygląda. Powiedzcie, dziewczyny, znacie się od zaledwie kilku miesięcy, dopingujecie sobie nawzajem się?
Oczywiście, że tak. Ja Paulinie życzę jak najlepiej.
Najbardziej.
Jak
Nie zgapiaj tekstów. Znaczy nie, ogólnie mi się wydaje, że Klaudia jest tutaj najładniejsza, jedną z ładniejszych, że tak powiem. Nie, że od razu, że wszystkie skreślam, ale że jest ładniejsza.
Y, Ja muszę tu... Y, nie, ja sądzę, że wszystkie dziewczyny...
Ale weź nie zaprzeczaj, bo wiadomo, kto tutaj wygra, tak? Więc proszę cię, nie zaprzeczaj, bo to jest wiadome, tak? Ja tyle ci powiem na ten temat. I się lepiej nie wypowiadaj w ogóle, bo ja wiem, jak jest, tak?
Ja sądzę inaczej, ja sądzę, że każda dziewczyna tutaj ma szansę. Tyle mam do powiedzenia.
Wiadomo, że każda ma szansę, ale wiadomo, że ty masz najlepszą. Taką największą szansę, rozumiesz?
Oj, daj spokój.
Dawaj, zakładamy. Znowu. Ogólnie za każdym castingiem, przypomnę, że się zakładamy.
Nie, nie będę się zakładać.
Za każdym castingiem, gdziekolwiek startujemy, się zakładamy.
In my rap. You want this? Rap. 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 Rap.
And at this time, ladies and gentlemen, for those of you who come in late, we are now having a little cooking session right here from Cafe Bohemia. We wish for you to come in and relax, take off your shoes, and have a ball. Sure. Sure.
They try to sample me. Can't let 'em. They try to sample me.
Sure.
In my rap, they try to sample me. Can't let 'em. They try to sample me. They try to sample me. Can't let 'em. They try to sample me. In my rap, they try to sample me. Can't let 'em. They try to sample me. Come now. In my rap, they try to sample me. Come now. In my rap. In my rap. Rap. In my rap.
Numerem dwudziestym siódmym Natalia Kaźmierczak, Miss Polski Ziemi Pomorskiej. Natalia Kaźmierczak.
Jestem absolutnie zaskoczona, pewnie nie powiem nic innego, jak każda dziewczyna. No, miałam moment kompletnego rozklejenia, gdyż już po prostu nie mogę wciąż w to uwierzyć i jestem naprawdę bardzo szczęśliwa.
Pierwszy raz startowałaś w takim konkursie?
E, w, jeśli chodzi o konkurs piękności, to tak.
E, Zostałaś główną Miss również podczas gali regionalnej Miss Polski Ziemi Lęborskiej.
Tak.
Teraz no, po, powtórzyłaś jakby ten sukces, ten debiut. E, To podwójnie jakby pokazuje, że, no, że jesteś zwyciężczynią dzisiaj.
No, dlatego to wzmacnia moje dzisiejsze emocje i jestem naprawdę bardzo mocno zaskoczona.
A dlaczego wzięłaś udział w tym konkursie?
E, teraz trudno mi jest na to odpowiedzieć, gdyż w tamtym momencie miałam maturę przede wszystkim, ale chyba chodzi głównie o rodzi- rodziców, którzy wspierali mnie na, naprawdę mocno. I chyba głównie ze względu na nich. No i może też trochę, żeby przełamać takie, może, nie wiem, jakąś taką presję i ogólnie, żeby no, pokazać siebie trochę.
Jakie plany teraz na przyszłość? Co będziesz robiła?
W tym momencie muszę zająć się składaniem dokumentów na studia, no i przygotowywać się do następnych wyborów, do których się właśnie zakwalifikowałam.
Come now. They try to sample me. They try to sample me. They try to sample. Can't let, can't let 'em. They try to sample me.